Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Odkrywca Goblin. Dzisiaj nocne manewry, bo mamy trzecią trzydzieści w nocy. Jestem po pierwszym załadunku w Londynie. Wróciłem do Kent. Teraz jadę z powrotem. Mam dwie palety do odbioru, oprócz tego jeszcze do zrobienia zakupy. I sobie tak o, śmigam powolutku. Bez pośpiechu, mam jeszcze pół nocki przede mną, także na spokojnie. Zaraz radyjko sobie odpalę. Nagrzało mi się już w końcu w kabinie. Dzisiaj muszę pokombinować i załatwić sobie w końcu jakieś palety, bo muszę sobie powoli wszystko szykować w tym kontenerze. No, co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba tyle na samym początku tego odcinka. Zobaczymy, co noc przyniesie. Sam jestem ciekaw. Będę czekał na palety, więc pokręcimy się trochę po markecie. Posprawdzam parę ciekawych miejsc, stacje benzynowe po drodze. No i zobaczymy. Lead Castle. Tutaj by fajnie było mieć jakieś pozwolenia. Mam w sumie blisko, zaraz wam pokażę tutaj po prawej stronie swoje pozwolenia. Redukcja. Opa. Po prawej stronie mieszkałem na tym cottage'u i tutaj wspólnie z Mańkiem nagrywaliśmy wam odcinki. Odyn też tutaj znalazł swoją bulę. Oho, pie! Dobrze, że nie ma pieczarek na pace, bo wszystko by już leżało. Tutaj mam pozwolenia po prawej stronie. Tego nie widać, ale miejsce na pewno osoby, które oglądają, już znacie. I co, M dwadzieścia, dwie minutki. Fajnie, że jest blisko do tej autostrady. Godzinę mam ogólnie do Londynu. Kupa zbędnych informacji na początku tego odcinka, ale od czegoś trzeba zacząć. I co, widzimy się za chwilę. Autostrada zamknięta, trzeba objechać. Pierwszy kurs też objeżdżałem, ale oczywiście wujek Google poprowadził mnie jakimiś wiochami i teraz sobie odpuściłem, pojechałem na instynkt, panie. Z pamięci teraz jadę, mam troszeczkę, może z trzy cztery kilometry dalej, ale taką dwupasmówką, a nie jakimś zadupiem, gdzie nie ma praktycznie w ogóle miejsca. Dziury. Teraz sobie tak przeliczyłem, że przecież ja pracowałem w Londynie przez rok czasu, jak już wystartowały prace na M dwadzieścia. Ja przez to, że albo były objazdy, albo część autostrady była wyłączona, czyli korki, traciłem średnio godzinę dziennie dodatkowo na te dojazdy do Londynu. To jest ponad trzysta godzin w roku. Ile to czasu, ile to można byłoby, wiecie, konstruktywnie coś fajnego zrobić, nauczyć się czegoś. A że to jest tak, wiecie, rozłożone w czasie, to człowiek tego nie odczuwa. trzysta godzin. Oj, hopie. I to z niczego nie idzie, jak z naszych pieniędzy podatników, z tych pieniędzy, które się płaci w podatkach, w road taxach. Mam teraz przecież na tego swojego Mercedesa chyba dwieście pięćdziesiąt funtów podatku drogowego na rok. No i co, jakoś komfort życia mi się poprawił, że z trzech pasów, tak jak tutaj zrobili czwarty, który i tak jest <laughs> praktycznie cały czas w ogóle nieczynny.
Jak dla mnie totalna paranoja. I to już piąty, czwarty czy piąty rok chyba będzie leciał. I co z tego czwartego pasa, nawet jakby tutaj dołożyli, jak i tak jest siedemdziesiąt, ograniczenie nie ma. E, tak jak w Niemczech, że, że wiecie, możecie położyć nogę w podłogę i, i jechać. Dojechałem na miejsce i teraz tak. Lecę zrobić zakupy, bo to mam drugą, drugi już yy, kurs teraz, więc ostatni. Pokupię wszystko, przyjadą palety. W międzyczasie sprawdzę jeszcze samochód, którym teraz przyjechałem, czy nie pogubili drobnych standardowo. Potrzebuję kilka palet, o ile mi się uda jakieś znaleźć. I co, zobaczymy. Sam jestem ciekaw i pokażę wam w środku market, bo były też komentarze yy, od osób, co tam można kupić i jak to wygląda. To wam szybko zrobię jakąś tam przebitkę, zobaczycie sobie. Leżą palety. Można by było śmiało jakieś stoliki z tego półki porobić do nowego, do nowego kontenera, bo nie będę przecież kupował materiału. Może to kiedyś na siebie coś trochę zarobi, to wtedy sobie pomyślę nad czymś lepszym, a na razie wszystko mocno budżetowo. Nie przeciągam, lecę na market. A na takim markecie znajdziecie wszystko. Owoce, warzywa, grzyby z Polski. A takich stanowisk jak to jest kilometry. Bo w sumie cztery chyba, cztery takie gejki, jedna po drugiej, końca nie widać. O. Dzisiaj tylko gruby nominał, siedemdziesiąt pensów i to jeszcze jakieś okolicznościowe mi się trafiło. Sprawdzę sobie później w internecie. No i myk do sakiewki. <laughs> Na końcu dzisiaj odcinka pokażę wam, jak wygląda mój dzban już z kasą, którą zbieram już od, nie wiem, już teraz dwa, trzy miesiące tego wyzwania zleciało, ale już trochę tego jest. Czekam na załadunek, rozglądam się i to mnie interesuje, zapytam właściciela, czy mogę sobie zabrać. To i tak zostało z okresu grudnia, bo w takich skrzyniach pakowane były choinki. A sporo widzę, że część połamana, pomalowana, może pozwoli zabrać. Pokażę wam, że wiecie, przy odrobinie pracy, bo gdybym sobie kupił ten materiał gotowy, na pewno zeszłoby kupę szybciej, ale nie ma to dla mnie zupełnie żadnego znaczenia, bo po kosztach zrobię sobie naprawdę fajne miejsce do pracy, świetny warsztat. Ja już to widzę oczami wyobraźni, jak to będzie wyglądało. <laughs> I uwierzcie mi, będzie, będzie zacnie, kwestia czasu.
No i może bym przytulił, ale pan sobie też tutaj coś takiego właśnie z tych desek zbudował, także niestety zajęte. Taka trochę bida, ale ja się z tego śmieję, dla mnie to jest przygoda i frajda tak naprawdę, bo połamane, nikt tego nie chce. A ja to zabiorę. <laughs> Ja to zabiorę, bo wezmę sobie te deski fajnie, wszystkie posortuję, poukładam na kupę. Jak później przyjdzie jakiś czas, to sobie wejdę do warsztatu i będę sobie coś majstrował, będę miał materiał. <laughs> No. I mi opakuj pan chłopie ile wlezie. Warzywa są niepotrzebne. Wrócę z pustymi <laughs> paletami. Pięć pensików. A za mną kolejka. Pieniądze leżą standardowo pod nogami. Dobra, teraz godzina drogi do Kent, ale już koniec na dzisiaj. Jeszcze po drodze stacje benzynowe. Litr ropy. Funt sześćdziesiąt chyba pięć. No to w przeliczeniu na polskie złotówki to jest chyba coś koło dziesięć złotych. A ktoś mi z widzów, już teraz nie pamiętam kto, ale pozdrówki dla ciebie kolego, wysyłał zdjęcie z stacji benzynowej w Polsce. Coś chyba między siedem a osiem złotych, nie jestem pewny, bo te ceny paliwa rosną czasami, nie wiem, o, o złotówkę czy, czy pięćdziesiąt groszy w, w dzień <laughs> na to wychodzi. Tutaj też nie jest za ciekawie, ale tak jeszcze porównywalnie, no to około dziesięć złotych, osiem złotych w Polsce, przypuśćmy, dwa złote różnicy to nie jest, wiecie, nie wiadomo jak dużo, jak popatrzycie na to, że nawet tutaj przy pracy tam przypuśćmy dziesięć funtów na godzinę czy dwunastu, to jeszcze kilka litrów tej ropy jestem w stanie kupić, a w Polsce, ja nie wiem jakie są teraz zarobki, ale maksymalnie do dwóch, trzech litrów <laughs> za godzinę pracy. Jak mój tato dojeżdża trzydzieści kilometrów do, yy, w jedną stronę, <laughs> przy zarobkach tam, nie wiem, dwa osiemset, trzy tysiące. No tragedia. Współczuję wam tam w Polsce tego y, klimatu. Ja tutaj odczuwam, zresztą wszędzie, w całym, na całym świecie, nie wiem w jakim kierunku to idzie, bo yy, kiedyś jeszcze jakiś, wiecie, przed tym całym yy, świrusem, to nie myślałem, nie patrzyłem w ogóle na diesla, na ceny w, w sklepie, nie miałem czegoś takiego. Żył człowiek z dnia na dzień, cieszył się, jak, że już weekend przychodzi wolne, wiecie, dwa dni gdzieś tam nad morze, do kina, do restauracji, zatankowało się samochód i jeszcze człowiek odłożył i był zadowolony. A teraz? <laughs> A teraz robisz, robisz i robisz i liczysz tylko, żeby jeszcze może coś parę złotych gdzieś przeoszczędzić. <laughs> Bo nic z tego końca miesiąca niewiele zostaje, jak coś człowiek jeszcze chce sobie, wiecie, ogarnąć, jeszcze żeby do przodu iść, działać, inwestować pieniądze, to jest masakra. No.
Oj Boże, trzeba ponarzekać trochę. A co? Niech będzie jeden odcinek na sto taki. Dobra, tankuję samochód i jeszcze posprawdzamy sobie stację benzynową. Może coś mi się uda ciekawego znaleźć. Same połamańce, ale co czwartek trochę sobie przywiozę i tak z tego chcę porobić jakieś półki, coś takiego. Mam na to pomysł, pokażę wam to w odcinku, jak będę robił już powoli wszystkie prace w tym kontenerze. Załatwiłem sobie kilka belek, także mogę już w sumie w poniedziałek jechać, kupić piłę i robić już sobie, mierzyć stelaże i ciąć to wszystko, montować stelaże. Do tego dokupię sobie jakieś płyty, żebym mógł, miał na czym w ogóle pracować przy tym kontenerze i, i na zewnątrz, także ogarnę sobie to do kilku dni. No i muszę coś myśleć z tą podłogą też. Zastanawiam się nad tym wszystkim, jak to ogarnąć, bo tam się zrobił w, w końcu, na końcu banan do połowy, więc będę musiał tą podłogę, gdzie jest mokre, ten kawałek wymienić i tam też chcę coś właśnie wstawić, okno i mieć takie miejsce, gdzie mogę sobie posiedzieć, coś zrobić i jeść, jak będę tutaj na cały dzień, także pomyślimy. Po kroczku, po kroczku. Słońce już wstało, Mirela już pojechała do pracy, a ja wracam do domu, zamykam kontener i widzimy się, jak się wyśpię kilka godzin. Cztery godziny tylko pospałem, bo co chwilę przychodzą paczki, resztę rzeczy do budowy kampera. Tutaj paczuchy, brodzik, kolejne paczki. W rogu stoi już lodówka. Jeszcze jakieś dwadzieścia trzydzieści przedmiotów ma do mnie przyjść. Taki słoik, mam taką butlę szklaną na wejściu i tutaj wrzucam wszystkie drobne z wyzwania trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Taką jeszcze jedną butelkę też prawie pełną mam, miałem w gobliniarni, gdzie wrzucałem wszystkie rzeczy, monety z podsumowań, które tam robiłem i trafiła ona do tych boksów, do kontenera, także muszę to wszystko przejrzeć. W samochodzie mam jeszcze sakiewkę, także myślę, że razem mam już koło dwóch takich, dwóch takich szklanych butelek. Zrobię wam niedługo live'a i w czasie live'a policzymy, muszę woreczki wziąć z banku i policzymy, ile tego wszystkiego mi się udało nazbierać, ale myślę, że jest tego dosyć sporo, bo sporo jednofuntówek, jakieś dwufuntówki się trafiały. Także, tak jak widzicie, zbiera się z dobre dwa kila to waży. A co do paczek, to dzisiaj mamy, przepraszam was za zmęczonego ryja, ale cztery godziny snu w dwa dni robi swoje. Sobota, niedziela jestem na markecie, poniedziałek sprawdzam wszystkie paczki, jak już wszystko do mnie w poniedziałek dojedzie, we wtorek jadę do Marka, razem nagrywamy tam na kanale mojego kampera, Kampervans by Marek, to jest nasz wspólny kanał, który prowadzimy i tam możecie sobie zobaczyć postępy budowy kampera. Powtarzam wam o tym cały czas, ale serdecznie was tam zapraszam, wpadnijcie, zobaczcie, jak to wygląda, to dla nas pamiątka i też ciekawa sprawa, bo Marek na swoim, swoim garażu zbudował już ponad sześćdziesiąt kamperów, także świetny facet, fajny, wiecie, mnóstwo Doświadczenia. Także naprawdę czas z nim w tym garażu ucieka bardzo szybko i tam wpadnie na tym nowym kanale ten odcinek, myślę, że z jakieś półtora maksymalnie do dwóch tygodni i będę już miał gotowego swojego kampera. Cieszę się przeogromnie, to leci bardzo szybko teraz w tym momencie. Było sporo komentarzy, jak to robiłem sam i, i, i mi to tak naprawdę nie szło, że skończę to może <laughs> za rok, a tutaj tak naprawdę wiosna za rogiem, dopiero żonkile <laughs> wyszły, a już kończę budowę kampera, także jestem naprawdę pozytywnie zadowolony jestem z tych, z tych efektów pracy. Tu już kontener zaraz, wiecie, zasuwam naprawdę galop i o to chodzi. <laughs> Żeby to właśnie tak, wiecie, szło, żeby człowiek był zadowolony, to motywuje do pracy. Dobra, link do nowego kanału znajdziecie w opisie filmu. Nagrywam Wam dalej wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni w kolejnych dniach. Jutro wpada odcinek z Mańkiem z wczoraj z, z pola. Tam też sporo Rzymu wyszło, także cały czas na bieżąco. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!